Nowatorskie rozwiązania Cardioline z zakresu telemedycyny dla kardiologii, łączące H D w Touch E C G, zaawansowany system E K G na komputery P C z aplikacją internetową. Rozwiązanie to jest oparte na przenośnej jednostce pomiarowej H D z oprogramowaniem Touch E C G do wyświetlania i interpretacji E K G oraz platformie internetowej do zbierania wyników badań E K G i wszystkich funkcji diagnostycznych aplikacji telemedycznych. H D to wytrzymała, łatwa w obsłudze jednostka pomiarowa o wysokiej wydajności. Dzięki szybkiej bezprzewodowej technologii Bluetooth umożliwia wyświetlanie wyników na ekranie tabletu wyposażonego w Touch E C G w czasie rzeczywistym, dzięki czemu interpretacja medyczna i raporty diagnostyczne mogą być zakończone przed wydrukowaniem. Wysoką jakość przetwarzania sygnału i pomiarów zapewnia H D, co sprawia, że jest to rozwiązanie najwyższej klasy dla komputerowych systemów E K G. Zakres zastosowań obejmuje również przypadki pediatryczne i neonatologiczne. H D Touch E C G jest doskonałym wyborem dla lekarzy i szpitali, ale także dla służb ratunkowych, opieki domowej i ratowników medycznych, gdzie wysokiej jakości dane mogą być rejestrowane i przetwarzane lokalnie. Dane E K G można również eksportować przez Wi-Fi lub cztery G do aplikacji internetowej w celu zdalnej diagnostyki i analizy. Cardioline H D Touch E C G wykorzystuje do interpretacji algorytm Uniwersytetu Glasgow. Algorytm ten bierze pod uwagę istotne kryteria, takie jak wiek, płeć, pochodzenie, wagę i podjęte przez pacjenta leczenie. Aby pomóc w standardowej interpretacji, raporty wartości krytycznych podkreślają czynniki wymagające natychmiastowego podjęcia działań.